Kto by chciał znać przyszłość? O, tam jakieś ręce są. Brat nie. Czemu, bracie, nie chcesz znać przyszłości? Lubisz niespodzianki. Okej, okej. No wiecie, przyszłość, znajomość przyszłości może być różna, tak? Bo możemy chcieć rzeczy zarówno głębokich, jak i zwykłych prozaicznych, tak? E, takim szlagierem jest po prostu znać numery w totolotka, tak? No, teraz, bracie, co ty na to? Jednak teraz już chcesz, no właśnie, o, o tak myślałem, że tak to będzie właśnie. Najpierw to nie, ja nie, ja, Bóg mi wszystko daje, ja mam wszystko. Ale numery w to, a to nie, to jednak bym też poprosił troszkę wglądu w tą przyszłość, nie? No tak, tak to może być. No ale słuchajcie, dobra. Dowiadujemy się tej wspaniałej wiadomości z przyszłości, jakie to numery w, to, w totalizatorze zostaną wylosowane i wiemy o tym, że musimy wypełnić w tej kolekturze takie numery tego dnia. No i co robimy wtedy, jeżeli znamy tak, taką, mamy taką wiadomość, znamy takie fakty? Co robimy? Czy nic nie robimy? Wypełniamy, no tak, a w międzyczasie są różne okoliczności, tak? Ktoś cię zaprasza na weekend, a ty sobie myślisz, no nie, ja muszę tego dnia być w tym miejscu, wypełnić kupon, no to odmawiasz. Czynisz pewne kroki, tak? No pójść trzeba, wypełnić, czyli kolejne kroki. Albo czegoś nie robimy, usuwamy pewne przeszkody, które mogłyby stanąć na drodze, albo znowuż czynimy pewne kroki, które mogłyby zaprowadzić nas w to miejsce przeznaczenia, także wspaniałego często. No i, i kwestia tego tak naprawdę, czy poczynimy te kroki, jak bardzo wierzymy w to, że ta przyszłość rzeczywiście jest nam pisana. Bo jeżeli nie uwierzymy, słuchajcie, no wielu ludzi dotyka tej sfery, już nie mówię o tym, że Bóg e, mówi nam pewne rzeczy o wglądzie w przyszłość i ona jest możliwa, ale tylko ze strony Boga, przez proroctwo, przez e, informacje, które Bóg przekazuje w modlitwie, gdzieś e, są różne momenty, kiedy Bóg może taką informację przekazać, natomiast zabrania nam sięgania po te informacje ze źródeł ze strony e, demonicznej, diabelskiej, jakichś wróżb, wróżbitów i, i tym podobnych osób, które nie służą Bogu i wgląd w te informacje na pewno nie pochodzą od Niego. Więc różnie, różnie tacy ludzie potrafią dla zysku na przykład powiedzieć komuś taki standard, że no będziesz bogaty i znajdziesz miłość swojego życia. Wróżka przeciętna gdzieś tam może takie rzeczy komuś młodemu wywróżyć. Tak, dziewczyno, znajdziesz miłość swojego życia i będziesz bogata i będziesz żyła długo i szczęśliwie. No i, i z wiarą w takie rzeczy na pewno może być mm, słabo.
No i tak naprawdę nikt nie poczyni w tym wobec tego żadnych kroków. Natomiast jeżeli rzeczywiście uważamy, że to, co nam przepowiedziano, ma się spełnić, no to będziemy do tego przeć. Więc wszystko zależy też od tego, jaką wiarę pokładamy w tym, co tak naprawdę ta przyszłość ma nam przynieść i czy my rzeczywiście ufamy, że tak się stanie. No dobra, to tak już koniec luzu, teraz już zaczynamy, zaczynamy z grubej rury. To psalm, poproszę. Już jest, o. Psalm siedemdziesiąty trzeci. Dzisiaj sobie troszeczkę postudiujemy ten psalm. Jak widzicie, nie będziemy go czytać ciągiem. Ja będę starał się w miarę nie zatrzymywać, dlatego też zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda w naszym układzie, a potem sobie go już na spokojnie przeanalizujemy. Psalm Asaf, Asafa. O jak dobry jest Bóg dla Izraela, dla tych, którzy mają czyste serca. Co do mnie, prawie się potknąłem i niemal poślizgnąłem, bo zazdrościłem zuchwałym, chciwym okiem zerkałem na pomyślność bezbożnych. Oto żyją bez ograniczeń, są zdrowi i zadbani, nie doświadczają znoju śmiertelnych i w odróżnieniu od zwykłych ludzi nie spada na nich cios. Dlatego pychę wkładają jak naszyjnik, gwałt przywdziewają niczym szatę. Oto jacy są bezbożni, wciąż beztroscy i coraz bogatsi. Czy więc nadaremnie zachowywałem czystość serca i w niewinności obmywałem ręce? Próbowałem to wszystko zrozumieć, lecz okazało się to nazbyt trudne. Aż przybyłem do Twojej świątyni i tam dałeś mi pojąć ich kres. Jedna chwila i ich stan może budzić grozę. Mogą dojść do kresu, zginąć w przerażeniu. Jak sennymi marami, gdy się człowiek budzi, tak Ty, Panie, kiedy wstaniesz, wzgardzisz ich cieniami. Gdy moje serce znalazło się, zalało się goryczą i kiedy w nerkach odczuwałem kłucie, to byłem głupi i nierozumny. Byłem przed Tobą tępy jak zwierzę. Przecież ja zawsze jestem z Tobą. Ty ująłeś moją prawicę. Prowadzisz według swojej rady, a potem przyjmiesz mnie do chwały. Kogóż ja mam w niebie, jeżeli nie Ciebie? Bez Ciebie nic też nie cieszy mnie na ziemi. Choćby osłabło moje ciało i serce, Bóg mą opoką, mym działem na wieki.
W tym psalmie mamy kilka różnych elementów i teraz pozwo- po, po, postudiujemy je sobie, poukładamy. W zasadzie one są poukładane. Zaczyna psalmista od tego, że Bóg jest dobry. Że Bóg jest dobry dla tych, którzy mają czyste serce. Dla ludzi, którzy postanowili swoje serce powierzyć Jemu. Ale już w drugim wersecie mówi coś o sobie. I niestety musi się przyznać do pewnego zdarzenia, że było blisko, żeby on w tym wszystkim się przewrócił, żeby upadł, żeby potknął się. Dlaczego? Dlaczego tak się stało? Dlaczego psalmista doszedł do takiego miejsca? Bo zazdrościł. Zazdrościł zuchwałym, chciwym okiem zerkał na pomyślność bezbożnych, mówi. Przyglądał się temu, jak żyją inni ludzie, którzy nie uważają Boga, i poczuł zazdrość. Poczuł, że oni sięgają po pewne rzeczy, opisuje tu ich zachowania i chociaż one nie są chlubne, to robią rzeczy, które, które gdzieś go tam pociągają, który, których chciałby doświadczać, tak? Oni się bogacą, a on, a on nie. A on służy Bogu i gdzieś nie może tego pojąć. Sam w pewnym momencie zaczyna się nad tym zastanawiać, czy to jest, to miało sens, że tak, tak to ma wyglądać, że on jest wierny Bogu, a, a dookoła wszyscy robią co chcą i on z tego powodu cierpi. Oni się bogacą, oni przejmują władzę nad pewnymi rzeczami. Czy to tak powinno wyglądać? I próbuję to rozważyć. Próbuję to swoim rozumem na początku pojąć, o czym czytamy w szesnastym wersecie. Próbowałem to wszystko zrozumieć, lecz okazało się to nazbyt trudne. I ten, który służy Panu, nie może za własnym rozumem dojść tego, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego tak mają się te sprawy. Ale w siedemnastym wersecie dochodzi do pewnego przełomu. Aż przybyłem do Twojej świątyni, mówi psalmista, i tam dałeś mi pojąć ich kres. W tłumaczeniu Biblii Warszawskiej tam jest chyba, um, że dotk- dotarł do głębi, głębi bo- Bożych, do tajemnic Bożych chyba, o tak tam było. Kto może dotrzeć do tajemnic Bożych?
Tylko Duch Święty, bo tylko On zna głębokości Boże. A gdzie jest Duch Święty? Nas, świątynia. Dzisiaj takie piękne słowo padło w, w ciągu yy, modlitwy tutaj w trakcie uwielbienia, że żebyśmy my byli świątynią też dla innych. Bo tak jak psalmista musiał w tamtym czasie podążać do świątyni, która była w Jerozolimie i on tam zaznał ukojenia, tak ta metafora, która padła tutaj na uwielbieniu, była przepiękna, bo dziś my jesteśmy świątynią. I niech rzeczywiście to będzie świątynia, do której będą mogli docierać inni i spotykać się tam z żywym Bogiem i tam dochodzić do zrozumienia pewnych rzeczy. I co on zrozumiał, gdy spotkał się z Bogiem? Gdy spotkał się z Bogiem, jedno co zrozumiał, to straszną sytuację tych, którym tak naprawdę zazdrościł, że ich kres nie jest wcale taki dobry. I nie chodziło tu o śmierć tylko i wyłącznie ich ciała, bo w dwudziestym wersecie Ty, Panie, kiedy wstaniesz, wzgardzić ich cieniami, mówi psalmista. Więc chodzi tu o śmierć i to o śmierć wieczną. Sam, stając przed Bogiem, zaczyna rozumieć swoją postawę, że był w błędzie, że, że to, jak myślał, było niewłaściwe. Aż wreszcie dochodzi do wniosku, że przecież Bóg cały czas jest z nim. Że Bóg cały czas mu błogosławi. Co więcej, prowadzi go cały czas swoją radą, a jak mówi, potem przyjmie go do chwały. Mówi tu o tym, że zwieńczy go życiem wiecznym. To, czego brakuje tym ludziom, którym zazdrościł, to Bóg objawia mu, że jest dla niego pisane. On zna przyszłość i ta przyszłość jest naprawdę dobra. Ale gdy niewłaściwie patrzył, to widział to, co tu i teraz. Widział to, co się dzieje między ludźmi go otaczającymi. Widział, że oni zdobywają swoje cele, choćby nawet niekoniecznie w przenośni szli po trupach, dokonując różnych rzeczy, ale to wszystko zmieniło swoje znaczenie, kiedy dotarł do miejsca, gdzie Bóg mu objawił swoją obecność i przyszłość, którą dla niego przygotował, a że ta przyszłość jest wspaniała. I on, skonfrontowany z tą przyszłością, mógł uznać za niewłaściwe to, co robił wcześniej.
Moi drodzy, my możemy patrzeć na ten psalm jako pewnego rodzaju poezję, bo tak te psalmy są pisane, ale to jest proza naszego życia tak naprawdę. Ponieważ my spotykamy się codziennie, albo bardzo często z sytuacjami, kiedy widzimy coś, ten świat cały czas bombarduje nas przeróżnymi rzeczami i chce pokazać nam, że można inaczej, że można brać z tego świata pełnymi garściami, niekoniecznie właściwie, niekoniecznie uczciwie, niekoniecznie tak, jak się Bogu podoba. A mówi, a ty? A ty co? Podobasz się Bogu, ale nic nie masz. Podam wam taki przykład Pro, prostej historii, która mi się przydarzyła. Jestem w trakcie robienia badań lekarskich, takich tam służbowych. I między innymi muszę, musiałem zrobić mm, testy psychoruchowe. No i dostałem na dzień dobry taką deklarację do wypełnienia. No i pierwsze pytanie na tej deklaracji było, czy miałeś w życiu okres, w którym nadużywałeś alkoholu albo innych środków odurzających? No i musiałem się zderzyć z moją przeszłością. Na dzień dobry mówię, Panie Boże, mówię, to ja bym sprawność psychoruchową mam tutaj pokazać, a tu już na dzień dobry się wyłożę na jakimś, na jakiejś, na jakiejś deklaracji. Mówię, to trochę nie tak. Słuchajcie, nie, nie trzeba dużo nam. Od razu może przyjść myśl i mi taka przyszła. No dobra. Prawda nie jest taka prosta. Kłamstwo usuwa wszystko. Zaznaczasz tak albo nie. I jedziesz dalej. Wybierasz. Co zrobiłby Jezus? Jezus zawsze mówi prawdę. Okej. I niby już jest rozwiązanie gotowe, ale czy to, czy to już gotowe rozwiązanie? Słuchajcie, generalnie ludzie wiedzą, że powinno się mówić prawdę, nie powinno się kłamać. Ale czy ludzie mówią prawdę? Generalnie chrześcijanie wiedzą, co Jezus robił, jaki był, ale czy chrześcijanie postępują, jak mówił Jezus i jak robił Jezus? Też niekoniecznie. Nie zawsze. Ale dlaczego tak jest? Dlatego, że Próbujemy czasami zgłębiać pewne rzeczy swoim rozumem, ale my musimy przyjść do świątyni. My musimy zawsze przyjść w takich sytuacjach do świątyni i tam spotkać się z Bogiem, bo Duch Święty zamieszkał w nas. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa staliśmy się świątynią Bożą i tam jest rozwiązanie. I tam Bóg przychodzi i słuchajcie, ja też potrzebowałem na chwilę zanurzyć się w tej świątyni. Potrzebowałem to, że wiem, że Jezus zawsze mówi prawdę. Musiałem to po prostu przeżyć. Musiałem poprosić Boga, mówię: Boże, kładę to w Twoje ręce. Boże, dotknij mnie. I musiałem poczuć to, że Bóg przecież przygotował dla mnie tak wspaniałe rzeczy. Zbawienie mnie czeka. Czym jest tutaj ten świat, te problemy? Naprawdę one byłyby coś warte w obliczu wszystkiego, co dla Ciebie przygotowałem? Ja to musiałem usłyszeć od Boga, być przekonany, co robić dalej, tak? I poszło jakoś. I poszło jakoś. Ale takie proste rzeczy, dlaczego o tym mówię? Takie proste rzeczy, one nas spotykają codziennie. My dokonujemy wyborów codziennie. My stawiani jesteśmy w takich sytuacjach codziennie, mniejszych i większych. Ktoś prowadzi biznes albo otwiera biznes i postanawia robić go z Bogiem i płaci wszystkie podatki, a obok niego ktoś inny otwiera podobny biznes i nie zamierza płacić podatków, nie zamierza robić różnych rzeczy, okej. I patrzysz na niego i mówisz, no ale ja idę Bożą drogą. I co teraz? Tamten się bogaci, a ja? Tak pomału to się rozpędza i pomału. Jest, jest zawsze pokusa. Przychodzi myśl. Możesz zrobić różnie. Musisz to rozważyć w świątyni, co zrobić. Możesz nawet wiedzieć, co zrobiłby Jezus. I to dalej nie, nie sprawi, że zrobisz to samo. Słuchajcie, ludzie czasami mówią, miałem takie kilka sytuacji, że yy, mówili, o Biblia, Biblia, tak, o to księga yy, z takimi wielkimi prawdami moralnymi. I co z tego? A stosowali te prawdy moralne? Niekoniecznie. To, że wiemy, nawet, że z czymś się spotykamy, że wiemy, że jest to dobre, wcale niekoniecznie będziemy to stosować. Jak powiedzieliśmy, ludzie wiedzą, że kłamstwo nie jest dobre. Uczymy dzieci, nie kłam. Nie kłam mamy, nie kłam taty. Ale mama i tata bez mrugnięcia oka okłamują dziecko. Przecież mówimy, że wiemy, że kłamstwo nie jest dobre.
Ale tak naprawdę dopiero konfrontacja, spojrzenie z perspektywy, szerszej perspektywy, którą daje nam Bóg, a którą jest wieczność z Nim, pozwala nam tak naprawdę przeżyć to głęboko i zobaczyć, jak cieniami są te rzeczy, jak słabe są te rzeczy, jak niewarte przedkładania ich. Bo czy ktoś, gdy wiedziałby, że ma być wielkim piłkarzem, będzie na siłę szukał szkółki tenisowej dla siebie? Nie. Będzie robił wszystko w tą stronę. Jeżeli my wiemy, że jesteśmy przygotowani do życia wiecznego z Bogiem, czy w takim razie mamy szukać marnych rzeczy? Czy raczej odsuwać to, co mogłoby zablokować drogę do Boga i postępować wtedy zgodnie z Jego wolą? Zapewne tak. Ten świat nie ma takiej możliwości. Może nadawać sobie cele krótkotrwałe, ale nie ma takiej perspektywy. Nikt nie ma takiej perspektywy poza tymi, którzy uwierzyli w Jezusa. Jest to perspektywa jedyna w swoim rodzaju. Mamy zaszczyt żyć z myślą, że Bóg już wszystko dla nas przygotował, że choćby nie wiadomo jak trudne były tutaj nasze chwile na ziemi, On prowadzi nas do wieczności. Przyjmie nas do swojej chwały, mówi psalmista. Tego nie może dać nikt inny i nic innego. Jeżeli dookoła nas ktoś zanurza się w świecie, wypełni jakiś cel w swoim życiu, ale czy on da mu radość? Czy te chwilowe uciechy, czy te, czy te kolejne etapy, to już będzie zaspokojenie jego potrzeb? Czy kiedy coś mu się uda, czy nie będzie szukał kolejnego? Nie będzie potrzebował zapełnić kolejnej luki w swoim życiu. A Bóg przygotował dla nas, dla nas ludzi, już wszystko. Zapełni wszystko. Powiedział, że kto przyjdzie do Niego, nie będzie pragnął, nie będzie łaknął. I o ile my na ziemi poddajemy się tym bodźcom, bo świat krzyczy do nas, potrzebujesz tego, potrzebujesz tamtego, powinieneś żyć tak albo tak. I my poddajemy się czasami temu. Ale to wszystko jest mało warte. To, czy dziś jesteśmy wysoko na stanowiskach, to w Królestwie Bożym przecież nie będzie miało znaczenia. Nie mówię, że to jest złe. Jeżeli Bóg cię szykuje na jakieś stanowisko, po prostu w nie wchodź. Masz być kimś z zawodu, uczyń wszystko, żeby nim zostać. Ale niech to nie przysłania ci tego celu, który jest wyżej.
Niech to nie będzie celem. Niech to nie będzie twoją perspektywą i moją perspektywą. Niech naszą perspektywą będzie życie wieczne z Bogiem. I abyśmy wszystko odnosili do Niego. Abyśmy z tej pozycji patrzyli, jak już byśmy w tym Królestwie Bożym byli i widzieli szeroko to, co dookoła nas się dzieje. A wierzę głęboko, że to nie jest tak, jak psalmista mówi. Zresztą ja nie, nie zarzucam psalmiście kłamstwa, bo on kończy ten psalm wspaniałymi słowami. Bo w dwudziestym ósmym wersecie mówi: a ja, moim szczęściem jest być blisko Boga. W Panu w Jahwe znalazłem schronienie i pragnę opowiadać o wszystkich Twoich dziełach. Więc do czego dochodzi psalmista? Na początku zazdrosny o rzeczy tego świata, ale poddany Panu doświadcza. Pisze, że pragnie opowiadać o wszystkich dziełach, więc musi. Musi doświadczać niesamowitego działania Bożego w swoim życiu. Więc wierzę głęboko w to, że te elementy, te, te sprawy tego świata, być może one i tak nie będą jakieś spektakularne, tak? Bo ktoś powie, no, czyli jednak jak ja pragnę tego bogactwa, to ja to bogactwo osiągnę. Nie, może nigdy. Może nigdy. Ale na pewno będziesz szczęśliwy. Na pewno będziesz szczęśliwy i będziesz miał to, czego potrzebujesz, bo Bóg da ci wszystko, co potrzebne do życia i do pobożności. I po prostu może zmieni twoje pragnienia. Może nie będziesz po prostu potrzebował. Tak jak w dwudziestym piątym wersecie psalmista mówi, bez ciebie nic też nie cieszy mnie na ziemi. Możesz szukać różnych rzeczy, a możesz dalej nic nie znaleźć na tej ziemi. A możesz mieć, wydawałoby się w oczach innych niewiele, a będziesz najbogatszym człowiekiem na świecie i najszczęśliwszym. Który uwielbia Boga, który Go kocha i który w Nim cieszy się wszystkim, co On mu daje na tej ziemi. I będziesz miał o czym opowiadać innym, bo Bóg będzie działał. Bo ty, kiedy będziesz robił te kroki, małe kroki wiary, to Bóg będzie odpowiadał na to wszystko. Bóg nie zostawi tego bez rozwiązania, nawet jeżeli chwilowo będzie wydawało się, że prowadzi nas to w nie do końca ciekawą stronę. Bóg jest wielki.
I nie bez przyczyny objawił nam przyszłość. Przyszłość jest nam objawiona po to, żebyśmy my mieli do czego dążyć, żebyśmy rozbudzali to pragnienie w nas, żebyśmy widzieli nasz wspaniały koniec i żebyśmy żyli tak, aby likwidować przeszkody na tej drodze, abyśmy żyli dobrze, abyśmy żyli radośnie na tej ziemi, abyśmy nie byli miotani myślami, które towarzyszyły psalmiście na początku, patrząc na to i nie rozumiejąc świata, nie rozumiejąc, dlaczego tak się dzieje. Bóg dał nam swojego ducha do wnętrz naszych, żebyśmy mogli tam sięgać, żebyśmy mogli tam się z Nim spotykać, przeżywać obfitość Jego Królestwa już tutaj, teraz na ziemi. Świadectwem tego było chociażby to, że w Ugandzie dzieje się dobrze. Tak? Można sięgać po różne rzeczy. Ktoś sięgnął po jakieś niewłaściwe, zagroził chrześcijanom. Chrześcijanie mogli się bronić też na różne sposoby, ale sięgnęli po dobre rzeczy i wierzą Bogu, że przyniesie to dobry skutek. Bóg daje dobre rzeczy. Patrzmy na to z Jego perspektywy, z perspektywy wiecznego Boga, Boga, który do tej wieczności nas już zaprosił. Jeżeli dziś nie wierzysz Jezusowi w to, co uczynił, nie wierzysz Jezusowi w to, że umarł na krzyżu, żeby spłacić twój grzech, żebyś i ty mógł przyjść do Jego chwały. Nie masz dzisiaj takiej perspektywy, przykro mi. Po prostu nie masz. Będziesz dążył do pewnych celów, które sobie będziesz ustanawiał, ale może i umrzesz szczęśliwy tu na ziemi, bo dopniesz kolejny cel i kolejny i kolejny. Ale to będzie ułuda. Końcem końców będzie to ułuda. Ale my nie dajmy się też wciągnąć ci, którzy już uwierzyli. Nie dajmy się wciągnąć w grę tego świata i przyjmować te wszystkie rzeczy z tego świata, myśląc, że to one są nam potrzebne. Patrzmy dalej. Patrzmy dalej i usuwajmy wszystkie przeszkody, niewłaściwe rzeczy. A Bóg nam pokaże, jak postępować w najdrobniejszych rzeczach. A będziemy się z tym spotykać każdego dnia, bo, bo takich rzeczy drobnych, jak ja powiedziałem, to każdy z nas przeżywa mnóstwo. Moglibyście tu krzyżem paść przede mną, zarzekając się, że nie, nie uwierzę wam. Codziennie staczamy różne boje, trudniejsze i prostsze. I potrzebujemy zanurzyć się w świątyni, stanąć przed Bogiem, żeby zobaczyć Jego perspektywę, żeby zobaczyć Co Bóg stawia naprzeciw te, tym ludzkim, prostym czasami rzeczom. A Bóg postawił tam coś najwspanialszego, swoje królestwo i otwarte drzwi, do których nas zamierza puścić. Żyjmy, żyjmy tak, abyśmy do tych, przez te drzwi weszli. Żebyśmy nie zatracili na, ża- na żadnym z odcinków naszej drogi tu na ziemi tego wspaniałego zwycięstwa, tego, co Bóg już dla nas przygotował. Bogu niech będzie chwała. Amen. Halleluja.